Cześć ludzie, z tej strony Czek Motoryzacji. Dzisiaj pokażę wam coś o moim Ursusie i coś o skuterze. Ze skuterem stało się to, że <clears throat> przebiłem oponę. Nie wiem nawet gdzie. Trzeba jechać z nią do kapciarza, żeby zrobił, bo ona jest bezdętkowa. Uj. Teraz sobie przejdziemy do Ursusa. Figo do końca. Do końca, Figo. Figo. Do końca, raz, dwa. Zły, zły sąsiad. Tak więc jesteśmy już w garażu. Jak możemy zauważyć, trochę garaż został pomalowany taki błękitny. Maszyna już stoi. E, tak, e, światło zostało zrobione. Żarówka sto watów, czy tam volt, nie pamiętam jak to się mówiło. E, popodstawiałem, bo e, olej kapie i tak po uszczelnieniu. E, filtr oleju nie wymieniany od nowości. Ba, postaramy się z tatą niedługo wymienić w najbliższym czasie. E, oś, nie oś. E, ludzie, ludzie e, w moim filmie tam, gdzie odpalałem tego Ursusa, mówili, że to jest samoróbka. To jest samoróbka, yy, tylko że yy, ma oryginalny silnik od trzydziestki yy, z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego, yy, typ silnika S trzysta dwanaście C, yy, moc koni mechanicznych na obroty na minutę trzydzieści na dwa tysiące dwieście, cena niepodana, znak jakiś tam niepodany, yy, wtryski, o, u, coś olej tutaj tak wy ten wyciekł albo ropa, nie wiem, dużo nie wyciekło. Yy, bagnet do miarki oleju. O, proszę, taki czarny, zaraz wam pokażę zawory, jakie są zapierdzielone. Rzadki olej, bo gorąco dzisiaj. Yy, no. I teraz wam zawory pokażę. Chyba już tu piąty raz nagrywam.
Rzadki olej. <laughs> Fajne, co nie? Niezłe. Yy, spódnica zalana wodą. Jakiś płyn chłodniczy, nic, to, to zwyczajna woda. O. Yy, ten patyczek jest yy, do tego, że żeby się po prostu yy, no nie zapowietrzył, coś takiego. Yy, na ostatnim filmie też, jak wyjeżdżałem z garażu, mogliście zauważyć, że błotnik jest zardzewiały. Pomalowałem go tak podkładówką, żeby nie rdzewiał dalej. Zabezpieczyć go jakoś. Zapas oleju do mostu, bo wykapuje. Tutaj mówiłem już to w jakimś filmie. Zostało to zaspawane, bo to się oberwało i to tak samo. I most został zawieszony na takie, to się nazywa cyban, cybanty. Linka, żeby wyciągnąć drzewo. Mówiąc szczerze, jak się założy mu łańcuchy do lasu, to sobie nawet radzi dobrze. Małe spalanie, chyba nawet mniejsze niż zwykła ta trzydziestka. Jak się nie jedzie na trójce, bo na trójce to duże ma spalanie. Zajrzymy sobie tłumika do tłumika, nie wiadomo po co. O kurde, pajęczyna. Sztachnijcie się, widzowie. Dobra. Dzięki za oglądanie i cześć.